Cześć, witam ponownie. Dopiero Wam nagrałam ulubieńców i powiedziałam Wam tam dwa słowa o bardzo fajnym produkcie i pobiegłam na górę specjalnie do łazienki, żeby przynieść taki drugi i Wam nagrać recenzję, bo dawno nie byłam tak, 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 tak bardzo podekscytowana, bo jest produkt do ciała, naprawdę. Takimi rzeczami do makijażu i tak dalej to jakoś łatwiej mi jest się tak aż bardzo mocno no, dać się wciągnąć w to, ale tutaj jeśli chodzi o te produkty, które Wam zaraz pokażę, to i filozofia firmy mi się podoba, i skład mi się podoba, i cena mi się podoba, i skuteczność mi się podoba, więc no naprawdę rzadko mi się zdarza, żeby wszystko zupełnie razem było aż takie fascynujące. I teraz tak, mowa będzie o peelingach marki Fresh and Natural. To są produkty w stu procentach naturalne. Przede wszystkim to tak, opakowania są ogromne, tutaj jest dwieście pięćdziesiąt gram, Ja mam peeling malinowy cukrowy i peeling owocowy, <clears throat> przepraszam, solny. Te, jak widzicie, te pudełka są bardzo duże. One kosztują gdzieś około trzydzieści parę złotych, czyli no, jak na takie produkty naturalne, jak ktoś kupuje tego typu rzeczy, to wie, że to jest bardzo mało. Ale to jest w ogóle to, że one są duże i że są w miarę tanie, to jest najmniejsza, to jest najmniejszy ich plus, bo tak. Termin ważności tutaj jest napisany na takiej malutkiej, nie wiem jak to się nazywa, banderolce, ha, nazwijmy. I ten jest na przykład do września dwa tysiące trzynastego, ten solny, a cukrowy mam tutaj do października dwa tysiące trzynastego, czyli mają bardzo krótkie terminy ważności, a to dlatego, że nie mają konserwantów. Więc no, w mo- to jest naprawdę w moim typie produkt. Tak jak ja sobie robię peelingi do ciała, które są bez konserwantów, mają jakieś naturalne składniki ścierające i oleje, żeby nie trzeba było się smarować balsamem. I to jest właśnie to, tylko że gotowe i pięknie, pięknie pachnące. I tutaj ten peeling, który jest malinowy, on w ogóle ma, on w, w taki sposób wygląda. Tutaj akurat jest bardzo gorąco, dlatego on też tak pływa, mi się wydaje. Tutaj pływa trochę takiego olejku, jak widzicie, on ma bardzo dużo grudek i tutaj naprawdę są kawałki malin. On po prostu pachnie obłędnie, naprawdę, pachnie wspaniale. Ten cukier jest taki dosyć gruby, więc yy, ładnie złuszcza ciało. Szczerze mówiąc, gdybym wiedziała, że to jest niezbyt zdrowe, żeby codziennie robić peeling, yy, tylko i bym tego nie odkładała na dwa, trzy razy w tygodniu, to bym się tym po prostu myła codziennie, bo raz, że jest tak gładka skóra, że aż przyjemnie, a dwa, że w ogóle nie trzeba się smarować balsamem, bo, yy, bo po prostu no naprawdę skóra jest gładziutka, nawilżona, super, pięknie pachnąca, bo ten zapach się utrzymuje bardzo długo. Druga sprawa jest taka, że właśnie one mają, ja Wam zostawię link na dole do tej, do tego sklepu. Oni mają tam po pięć dziesięć składników na jeden produkt, więc też mała szansa, żeby coś uczuliło. No super, po prostu super. Ten peeling bardzo, bardzo mocno złuszcza, on ma takie duże drobiny. Ale jak wybierałam sobie te peelingi, to zastanawiałam się nad tym, czy peeling solny, że, znaczy miałam tak, taką myśl, że peeling solny będzie o wiele bardziej taki ścierny <laughs> właśnie, że będzie dużo silniej działał niż peeling cukrowy, bo jakoś mi się to skojarzyło, że on będzie z solą morską, taką, wiecie, taką grubą, jak się kupuje tam do moździerza. Tymczasem, jak się okazuje, ten produkt jest bardzo, bardzo drobny. On jest z takiej soli, która ma bardzo, bardzo malutkie drobinki, dzięki czemu jest o wiele bardziej delikatny dla skóry niż ten. Przy tym troszeczkę się bałam, że właśnie solny może wysuszać. Absolutnie nie wysusza. Jest pięknie skóra nawilżona, bardzo przyjemna w dotyku, no naprawdę. Wszystko, co, czy wszystko, czego bym oczekiwała od takiego produktu, to oni spełnili. Jest świeży, jest bez konserwantów, ma super skład, same naturalne składniki z witaminą E, jest w ogóle bardzo ładnie pachnie, ten cytrusowy ma taki zapach, no. Ja bym powiedziała, że on pachnie jak żelki cytrusowe. Jak tutaj jest co prawda sól, ale on pachnie jak takie cukierki, że jest żelek i on jest obtoczony w cukrze, to właśnie on pachnie w taki sposób, takim cytrusowym żelkiem cukrowym, chociaż jest solny. I są, jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Muszę powiedzieć, że od dawna się nie jarałam tak <laughs> bardzo jakimś produktem do ciała, a te dwa to są moi zdecydowani faworyci. Na pewno jeszcze sprawdzę wszystkie inne, które oni produkują, bo są naprawdę świetne. Mogę, każdemu mogę polecić, nawet jak miałam tak, że na przykład byłam przez osiem dziesięć godzin na dworze na, w pełnym słońcu, bo tak, taki był dzień mój zorganizowany i miałam taką lekko um, zaczerwienioną skórę mimo filtra. Nic mnie nie podrażniło, żadnych uczuleń nie miałam. Jedyne, na co mogę się poskarżyć, chociaż z jednej strony to, to nie jest tak właściwie taki wielki minus, to to, że tutaj w tym malinowym są wielkie kawałki tych malin, takie duże elementy, które czasami nawet odpadają od skóry, że tak powiem, w trakcie masowania. Ale z drugiej strony przynajmniej wiem, że to nie jest jakiś taki śmieciowy plastik, czy tam coś po, po prostu pocięty na drobne, tylko że to fakty-, faktycznie są te owoce. No i trzeba z nim uważać, żeby przypadkiem sobie gdzieś tam nie zapchać z odpływu w brodziku czy tam w wannie. Z tym nie ma tego kłopotu, bo tu jest po prostu właśnie sól z jakimiś olejkami i on nie ma żadnych tam elementów, które by mogły coś zapychać. I cóż, mogę naprawdę szczerze polecić każdemu ten produkt, jestem zachwycona i mówię, na pewno będę sprawdzać jakieś tam ich dalsze wypusty. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wszyscy spędzacie cudownie lato i do zobaczenia następnym razem. Na razie!